Spod spodu też, żeby nie przeszkadzał nam.
No, o tym ja już bym nie pamiętała.
Co? O tym byś nie pamiętała?
Zawsze byłam, zawsze byłam tym dzieckiem, które jadło chleb z, tam, z znaczkiem, z naklejką.
Z naklejką.
Panie Pawle, goście życzą sobie... O, ciasto bostońskie. Da się zrobić?
Da się zrobić, ale trochę to potrwa.
No to w takim razie ja im zaniosę kawę i zaraz wracam.
Zanieś im dużo kawy, a ja biorę się za robotę. Skoro ma być ciasto bostońskie, to musimy zrobić bardzo dobry biszkopt. Będziemy potrzebować jajka, mąkę, mączkę migdałową, odrobinę proszku do pieczenia, trochę masła i dodam skórkę z pomarańczy. Chodź, chodź, Nadia, nie uciekaj, będziesz mi potrzebna. Pamiętacie Nadię? Nadia była z nami na live'ie. Robiliśmy wielki tort z naleśników. Fajna była, fajna, by, fajna była zabawa, nie?
No, tylko to ciężko zapomnieć o nim.
Tak samo jak u nas dzisiaj. Weźmiesz mąkę i za chwileczkę będziesz dosypywała, ja będę mieszał.
Powoli?
Tak. Śmiało, śmiało.
Ach, chciałam to robić precyzyjnie.
Dobra. Tak? O.
No to...
Dobra. Mamy. Bardzo ładnie się nam napowietrzyły jajka.
Ja, ja to chyba tak nie umiem ładnie mieszać.
Proszę.
A, mogę się nauczyć.
I co? Już myślisz? Gotowe?
Tak.
Dodajemy, na końcu dodajemy roztopione masło. Robiłaś już kiedyś amerykański tort?
Robiłam brownie. E, też amerykańskie w sumie, amerykańskie.
Amerykańskie ciasto. A byłaś, byłaś w ogóle w Stanach?
Tak. Byłam w Stanach, byłam w Los Angeles. W Bostonie nie miałam jeszcze okazji, także naszego ciasta nie testowałam, no ale taki przedsmak tego, jak ta kuchnia tam wygląda. E, no myślę, że miałam, zwłaszcza wchodząc do restauracji, widząc kaloryczność jednego kawałka sernika, który wynosiła czasami po tysiąc.
Nie, no nie, przes- nie przesadzajmy.
Nie, na... byłam, byłam w jednym miejscu w Los Angeles, gdzie było w każdym, w menu, każdy kawałek ciasta był rozpisany kalorycznie. Jed, jeden kawałek sernika, jedna porcja miała tysiąc osiemset kalorii. Paweł, co, co ty byś tam wrzucił, żeby to miało tysiąc osiemset kalorii?
Ja nie liczę kalorii, słuchaj, bo po co, po co, po co mamy, e, mamy się męczyć?
Szczęśliwi kalorii nie liczą, takie powiedzenie jest zresztą.
Foremka przygotowana, wyłożona papierem do pieczenia.
Tak, ja trzymam. To bardzo ważna funkcja.
Ładnie wymieszane.
A jakie jest twoje ulubione amerykańskie ciasto?
Chyba zdecydowanie brownie. Bo wszyscy wiedzą, że ja jestem czekoladowy, nie? sto siedemdziesiąt stopni, czas pieczenia około czterdzieści minut. Ja wrzucam do piekarnika, a ty idź dolej gościom kawy. Biszkopt się nam piecze. W międzyczasie przygotuję krem. Krem to będzie taki typowo budyniowy, waniliowy krem, ale nie będziemy używać budyniu z paczki, tylko zrobimy taki krem na naturalnych żółtkach, śmietance, mleku. Lubisz taki krem?
Słuchaj, nieważne. Ja taki krem lubię, ale jeszcze bardziej lubią go nasi goście, którym nieważne ile kawy naleję, oni chcą ciasta bostońskiego, więc musimy się tu chyba zabrać do roboty. A żeby się zabrać, musisz mi znaleźć jakieś zajęcie.
Słuchaj, musisz, musisz im powiedzieć, że im dłużej, im dłużej czekają, tym będzie bardziej smakowało, <laughs> tak?
A.
E, do garnka mleko wymieszane ze śmietanką.
Mhm.
Trochę zostawiamy.
Włączymy, niech się gotuje.
Dobra.
Chodź, dostaniesz zadanie tu.
Super.
Żółtko. Dam ci rózgę. Żółteczka, rózga,
I ubijanko.
cukier puder i ucieraj ładnie.
A ucieraj.
Wszystko ładnie utrzyj, tak? A ja przygotuję nasionka z laski wanilii.
A jaki jest taki produkt kuchni amerykańskiej, bez którego nie wyobrażasz sobie w żaden sposób w ogóle kuchni?
Wiesz co, chyba masło orzechowe, wiesz?
Masło orzechowe, tak.
Masło orzechowe tak mi się jakoś bardzo mocno, mocno kojarzy ze Stanami i lubię go dodawać nie tylko do, e, do ciast, ale też do, do mięsa, wiesz?
Czułam, że to... O!
Zobacz, wyciągam nasionka z laski wanilii. Najważniejszy składnik. Jeżeli chodzi o produkty, to nie wiem, czy wiesz, że w Lidlu jest tydzień amerykański. Będziesz sobie mogła kupić naprawdę te bardzo fajne, fajne produkty. Jak tam ci idzie?
Czuję, że będę miała zakwasy. To są te mięśnie, których nigdy nie wykorzystuję.
Dobra, dosyp, dosypuję, dosypuję tobie mączkę ziemniaczaną. Za chwilę dodamy jeszcze mąkę, mąkę pszenną. Dodajemy mączkę ziemniaczaną i mąkę pszenną. To nam zagęści ładnie. Same żółtka w sobie też ładnie zagęszczą. Gęsto?
Gęsto, gęsto, już coraz ciężej to wszystko się...
Gęsto. No dobra, to dodam ci odrobinkę mleka i śmietanki, którą zostawiłem przed wlaniem do garnka. Tak, i wymieszaj teraz, żeby była taka gładka masa. Pokaż, zobaczymy, co to z tego wyszło. Rewelacyjnie.
Jak tam nasze mleko? A tobie gdzie się w Stanach najbardziej podobało?
Chyba najbardziej mnie zauroczył Wielki Kanion. Wiesz, naprawdę.
O kurde, no.
Naprawdę jest to takie niesamowite, jest to takie niesamowite miejsce, że, że robi wrażenie.
Już miałam okazję.
Także jeżeli będziecie mieli okazję zobaczyć, to na pewno skorzystajcie z tej okazji. Dobra, mieszaj teraz.
Dobra.
Wlewamy nasze zagotowane mleko ze śmietanką.
Dobra.
I teraz zobacz.
Oj, tyle wanilki zostało, trzeba będzie ją wykorzystać.
No i właśnie, właśnie o to chodzi. Zobacz, zobacz co zrobimy, tak?
Mhm.
Patrz. Wymieszamy i teraz z powrotem. Z powrotem do tego samego garnka. Teraz już musimy bardzo dokładnie mieszać. On za chwilę zacznie gęstnieć.
A twoje ulubione śniadanko? Lubisz takie amerykańskie, chamskie śniadanie czasami sobie zjeść?
Znaczy się, wiesz co, opowiem ci o pierwszym śniadaniu, jakie, jakie miałem w Stanach. Ja sobie myślę, że zamówię sobie jajka na szynce.
Mhm.
I słuchaj, dostałem taką olbrzymią porcję jedzenia. Ja lubię jeść, naprawdę lubię jeść, ale to już była przesada. Było taki gruby kawał szynki na cały talerz i do tego sześć sadzonych jajek, nie? Nadia, zobacz, mamy, mamy nasz krem.
Wow, pięknie to wygląda.
Przekładamy go do miseczki. Zobacz, jak pachnie ładnie.
Wow.
Nadia, a byłaś w takim typowym barze amerykańskim, takim?
Oj, byłam, byłam. Co prawda one były takie w Los Angeles, no i jednak to były bardziej turystyczne miejsca, ale burgery, wszystko oczywiście poleciało, ale chyba najlepsze wspomnienia żywieniowe mam właśnie też z Las Vegas. My do Las Vegas dojechaliśmy już podczas prawie, prawie końcówki naszej wycieczki i okazało się, że na imprezie w Las Vegas tak się spłukaliśmy, że zostały nam tylko fast foody rano w Las Vegas na śniadanie. Także jeść o siódmej rano burgery to nie jest najlepszy pomysł, ale wspomnienia i taka kuchnia amerykańska zostały.
No, ale...
A
Dobra, Nadia, zobacz, na sam koniec, jeszcze do gorącego kremu dodajemy miękkie masło i mieszamy.
widzę masełko. A cóż ja tutaj dostałam?
List przyszedł do ciebie.
A ja naprawdę nie wiem, co to jest. Uwaga, będzie czytanie. Rozegrajcie partyjkę typowej gry towarzyskiej amerykańskich studentów, która polega na rzucaniu piłeczkami ping-pongowymi do kubeczków.
Super. No, nie poszło ci.
Nie poszło. Teraz ty. A!
Też nie poszło.
Też nie poszło. Kuchnia Lidla się przeniosła do amerykańskiego koledżu.
Ja nie byłem w amerykańskim koledżu, ale pijesz.
Piję.
<laughs>
Mm.
Dobra, niech ci będzie.
Liczy się. Tak blisko. Jest!
To co, wygrałaś. Twoje zdrowie.
A, tylko jednym punktem to się prawie nie liczy. Ale chyba czas wracać do naszego ciasta.
Dobra, z koledżu wracamy do naszej kuchni, bo tam się trochę dzieje, a goście cały czas czekają.
A biszkopt cały czas rośnie. Paweł nie daje mi zadań, więc postanowiłam, że zrelacjonuję wam robienie polewy od naszej strony. Tak wygląda nasz biszkopcik. Jest już, do, o, jest już naprawdę dorodny. Co będziemy robić tutaj z polewę? Będziemy roztapiać czekoladę i łączyć ją z masełkiem, które tam na nas czeka, prawda?
I właśnie, właśnie teraz y, byłabyś mi potrzebna, to się wzięłaś za zakręcenie jakiś, wiesz...
Za nagrywanie, no tak, tak to z tymi youtuberami. Paweł nie ma Instagrama, więc nie jest przyzwyczajony do relacjonowania wszystkiego, co się da, a my już troszeczkę tak. E, to jest czekolada, można ją znaleźć w Lidlu. Gorzka, a deserowa, sześćdziesiąt pięć procent, tak to się mówi?
Tak, taka naprawdę, ale ma fajną, y, fajne rzeczy, bo zobacz, ma migdały i posmak pomarańczy i to wszystko pasuje do naszego ciasta.
O, już trochę się znam. My tu jeszcze mamy przygotowany soczek pomarańczowy. Patrzcie.
Który wlej, wlej ładnie do garnka, wlewaj do garnka.
A już wlewamy, już wlewamy, patrzcie, wspólnymi siłami. Och, tak się zapatrzyłam w kamerę, żebym jeszcze nie trafiła w rondelek.
Do tego śmietanka, sok z pomarańczy i czekolada.
Czy ja dobrze czytam, że to czekolada z Ekwadoru?
Tak, ziarno jest uprawiane w Ekwadorze. Mamy ganasz, czekolada się już rozpuściła. Pięknie. Czu, czujesz pomarańcze?
Tak, nie zostawiaj mnie z tym na chwilę, bo nie obiecuję, że to jeszcze tu będzie.
Dobra, zobacz.
Nasza polewa jest już zwarta i gotowa. Przelewamy ją do naczynia i niedługo będziemy łączyć wszystkie elementy, które dzisiaj udało nam się stworzyć.
Zobacz, biszkopt już nam ładnie wystygł.
Udany.
Nie? Tak. Ściągamy papier do pieczenia. Robimy taki typowy, typowy bostońskie ciacho, czyli przekroimy mm. biszkopt na pół. Zobacz, jaki on jest wilgotny. Spód będzie górą. Nadia, A chodź, w sumie wylądujemy od razu na lodówce. Wiesz, że to jest nasza tradycja, ty już tam jesteś. Ale jesteśmy, jesteśmy wszyscy, jesteśmy wszyscy razem tam na zdjęciu.
Jestem, ale nie ma, nie, nie jestem z tobą, no właśnie.
A teraz poprosimy, żeby nam zrobili zdjęcie i będziemy razem na, na lodówce.
Dokładnie.
Widziałaś, ile gości już mieliśmy?
<laughs> Widziałam. Już niedługo nie będzie miejsca. No właśnie, co jak nie będzie miejsca na, na, na lodówce więcej?
Kupimy większą lodówkę. Wyszło. Zobacz, jakie fajne.
A wiesz, że to nic nie daje?
Pokaż, pokaż widzom.
To jest urban legend. Jak tak się robi, to wcale nie pomaga i zdjęcie nie jest szybkie. No widzisz.
Ale, ale ja, ja mam ten, ja mam wrażenie, że przyspieszam, wiesz?
Dobra. Jest. Czy mogę je dodać na lodóweczkę w takim razie?
Możesz dodać je na lodówkę, ale pokaż najpierw.
A, proszę bardzo. Jakieś miejsce ulubione?
Znajdź sobie takie, żebyś była zadowolona.
A, już tu jestem przy drzwiczkach, to teraz na dole.
Nakładam krem. Przykładamy, nie naciskamy, tak?
Dobra.
Niech krem ładnie się stabilizuje. Ja swoje zrobiłem, teraz weź polewę i wysmarujesz górę naszego ciasta.
Maja.
Zrób jeszcze takie ładne, ładne takie.
A, morskie fale zrobiliśmy. Wschodnie wybrzeże Boston.
Tak. Tort już prawie gotowy.
Tak, to ty tutaj działaj, a ja pójdę zobaczyć, co u gości i zapewnić ich, że zaraz naprawdę skończymy.
Idź, idź do... Dobra. Ciasto bostońskie mamy już gotowe. Wygląda naprawdę domowo i bardzo apetycznie. Zerknijcie na naszą playlistę z wszystkimi e, przepisami na tydzień amerykański, które robiliśmy dotychczas. Naprawdę warto. Co?
Paweł, nie wierzę.
Ja tu się produkuję. Co? Co nie wierzysz?
Nie ma już gości. Nie ma już gości, nie doczekali się.
A, to całe ciasto dla nas?
Ale wiesz, co to oznacza? Całe ciasto dla nas.
Idziemy. I co, podoba ci się?
Przepiękne, szkoda, że goście się nie doczekali.
Ale jak pachnie. Jak pachnie.
To my zabieramy się za jedzenie naszego ciasta, a wy koniecznie zostawcie subskrypcję na kanale Kuchni Lidla.
I nie zapomnijcie, że każdy poniedziałek, środa i piątek nowe odcinki. Zapraszam.
Dlatego dajcie dzwoneczek, a my jemy. Smacznego!